Mały Joniek! My wiemy jak! Robimy wspak! Nam wstydu brak!
My Słowianie wiemy, jak wódka na nas działa. Zawsze zjemy wszystko to, co mama w garach dała. To jest ta wzburzona krew, to jest ten do bójki Z. My Słowianie wiemy, jak rzeźbić swoje ciała. Wiemy, jak to zrobić, żeby pała sama stała. Testosteronu pełna krew, siła, masa i cwaniacki blef.
Mamy to, czego pragną dziewczyny. Cenimy nasz naturalny swąd. Sandały, dresy u nas lepsze niż dżiny. Najlepszy styl, wiadomo, że stąd.
My na swojskim bimbrze chowani, szosy i jurni jak zwierz. Nie ma biedniejszych od naszych bogatych. Ten, kto wyjechał na zachód, ten wie.
My Słowianie wiemy, jak wódka na nas działa. Zawsze zjemy wszystko to, co mama w garach dała. To jest ta wzburzona krew, to jest ten do bójki Z. My Słowianie wiemy, jak rzeźbić swoje ciała. Wiemy, jak to zrobić, żeby pała sama stała. Testosteronu pełna krew, siła, masa i cwaniacki blef. To, co nasze jest napięte, jest największe, jest? To, co nasze jest napięte, jest największe, wiesz? To, co nasze jest napięte, jest największe, jest? To, co nasze jest napięte, jest największe, wiesz?
Robimy to, czego nie robi nikt inny. Kradniemy auta z wielu świata stron. Dobry wpierdol i dobrzy fachowcy. Żule wszystko sprzedadzą na złom.
A nasi panowie nie mają kompleksów, a mają powody, by je mieć. U nas stosunki bez żadnych lateksów. Jak nie wierzysz, to pojedź na wieś.
My Słowianie wiemy, jak wódka na nas działa. Zawsze zjemy wszystko to, co mama w garach dała. To jest ta wzburzona krew, to jest ten do bójki Z. My Słowianie wiemy, jak rzeźbić swoje ciała. Wiemy, jak to zrobić, żeby pała sama stała. Testosteronu pełna krew, siła, masa i cwaniacki blef.
My wiemy jak! My wiemy jak!
A! My wiemy jak! Ja wiemy my!